W numerze 50 Newsweeka z 2021 roku można znaleźć bardzo interesujący artykuł Kształtują myśl Kaczyńskiego o polityce zagranicznej, kim są tak zwani geopolitycy i jakie są ich związki z Rosją, autorstwa Tomasza Piątka. Przytoczę teraz dłuższy fragment zgodnie z prawem cytatu, a potem go skomentuję. Marek Budzisz, cytat. Ekspert Instytutu Wolności założonego przez prawicowego lobbystę Igora Janke w 2015 roku Newsweek ujawnił, że kierowana przez Igora Janke agencja wizerunkowa Bridge obsługiwała firmę pożyczkową kremlowskiego oligarchy Olega Bojki. Sam Budzisz w 2001 roku został prezesem spółki Interbuk, założonej w Polsce przez pięcioro przybyszów ze wschodu: Władimira Tujewa, Olega Krupienina, Siergieja Bardyczewa, Swietłanę Górską, Galinę Diedul. Potem przejął spółkę i nazwał Gumitycy. Tak samo jak program satyryczny nadawany wówczas przez prawicową TV Puls, która powstała z inspiracji Wiesława Walendziaka, dobrego znajomego Budzisza. Gumitycy próbowali się wzorować na rosyjskim programie Kukły. Dokąd sobie poszli założyciele Interbooka? Nieliczne ślady w rosyjskich rejestrach biznesowych prowadzą do Władimira Wieliczki. To potentat reklamowy i założyciel komitetu, który zachęca Rosjan do współpracy ze służbami Putina. W 2001 roku Budzisz wszedł też do Rady Nadzorczej Polskiej Grupy Farmaceutycznej S.A. Przez następne 3 lata zasiadał w niej z Aleksandrą Szyndler i Hubertem Janiszewskim. W IPN znajdują się 3 teczki, które dotyczą Janiszewskiego jako kontaktu operacyjnego Aska, pracującego dla wywiadu PRL. Kontaktami operacyjnymi nazywano informatorów, którzy nie brali pieniędzy. Esbeckie teczki podają, że działalność Aski dotyczyła Wiednia w latach 1973-1983. Janiszewski pracował tam dla UNIDO, Organizacja Narodów Zjednoczonych do spraw Rozwoju Przemysłowego. Wcześniej był pracownikiem Centrali Handlu Zagranicznego Polserwis. IPN ma również teczki Aleksandry Szyndler jako tajnej współpracowniczki SB o pseudonimie Walczak. W latach 80. TW Walczak informowała SB-ków o swoich współpracownikach z firmy THZ Skór-Impex.
która utrzymywała kontakty m.in. ze ZSRR. W latach 90. Budzisz był doradcą Walendziaka, gdy ten kierował kancelarią premiera Jerzego Buzka. Później współpracowali w firmach polskiej grupy Jazowa, kontrolowanej przez miliardera Ryszarda Krauzego, który dorobił się na rządowych kontraktach, ale miał też interesy w Rosji, a w PRL zajmował się handlem zagranicznym w Polserwis. W imperium Krauzego bezpośrednim zwierzchnikiem Budzisza był Waldemar Górnicki. Gdy wchodzili do zarządu którejś ze spółek lub gdy z niej wychodzili, robili to tego samego dnia. Górnicki figuruje w rejestrze współpracowników Komunistycznej Wojskowej Służby Wewnętrznej z lat 1986-1990. W archiwum IPN czytam, że chodziło o inwigilację oficerów wyjeżdżających na studia do ZSRR i NRD. Pomijam teraz istotny fragment artykułu. Bartosiak był ekspertem i członkiem Rady Narodowego Centrum Studiów Strategicznych. To prywatny think tank zarządzany m.in. przez Jacka Kotasa, wieloletniego prezesa spółek deweloperskiej grupy Radius. W licznych publikacjach opisałem związki Kotasa z rosyjską mafią i Kremlem. Wytoczył mi proces cywilny i karny. Oba przegrał. Świadkowie zeznali, że spółki zarządzane przez Kotasa powstały dzięki pieniądzom pochodzącym od rosyjskich mafijnych oligarchów Andrieja Skocza i Lwa Kwietnoja. Bartosiak też był wspólnikiem m.in. w firmach JJRA i Overseas Trust. Zarządzał nimi lubelski biznesmen Jacek Raś, który w przeszłości robił interesy z milionerem Robertem Luśnią. Luśnia to bliski współpracownik Antoniego Macierewicza w latach 1980-2010. Działał w opozycyjnym Ruchu Młodej Polski, podobnie jak Marek Budzisz, i donosił na kolegów jako TW Non Parel, płatny konfident SB. Służył pod nadzorem SB-ków związanych ze sowieckim, potem rosyjskim wywiadem wojskowym GRU. Koniec cytatu. Chciałbym teraz zwrócić uwagę na trzy rzeczy, nawiązując do rozważań Tomasza Piątka. Po pierwsze, Marka Budzisza, Jacka Bartosiaka i Igora Janke łączy nie tylko to, że ci panowie znają się i nieraz razem współpracują. Przede wszystkim są oni publicystami związanymi z polską prawicą. Czasem udają niezależnych działaczy, ale trudno się na to nabrać. Jednak najciekawsze jest to, że wedle argumentacji Tomasza Piątka zachodzą bardzo interesujące związki między Markiem Budziszem, Jackiem Bartosiakiem, Igorem Janke i Rosją.
Po drugie, Marek Budzisz ma wizerunek rzeczowego myśliciela, jednak to jest pozorne. Odnieśmy się do jego dwóch książek. W Samotności strategicznej Polski autor dochodzi do wniosku, że w sumie Polska nie ma pewności co do swoich sojuszników, a przez to powinna pomyśleć o pewnych alternatywnych sojuszach. Sugeruje, aby Polska miała plan B. Nieraz również dostrzega możliwość samodzielnego przez Polskę stabilizowania sytuacji na Ukrainie oraz Białorusi. Pod koniec wspomnianej książki pisze on wprost o Federacji Polsko-Ukraińskiej. To tylko z pozoru rzeczowe myślenie, a moim zdaniem takie rozważania wpisują się modelowo w dezinformację oraz obce wpływy, może nawet rosyjskie. Krótko to uzasadnię. W polityce międzynarodowej sprawą najwyższej wagi jest wiarygodność sojusznicza, a jeżeli Polska zaczęłaby tworzyć sobie nowe sojusze, to straciłaby wiarygodność. Ci prawicowi propagandyści lubią powoływać się na to, jak to bywa w życiu. Więc mówiąc zgodnie z ich chłopską metodologią, jeżeli Polska jest w związku małżeńskim z NATO, to Budzisz proponuje znaleźć sobie coś na boku, pewnie jakiegoś szpiega z Rosji lub Chin. Tak na marginesie. Zawsze myślałem, że dla prawicy instytucja małżeństwa jest święta, ale mniejsza z tym. Co więcej, jeżeli Polska za pomocą swoich sił zbrojnych zajmowałaby się zaprowadzaniem porządków na Ukrainie i w Białorusi, to mogłoby dojść szybko do wojny z Rosją, w której NATO nie byłoby zobowiązane nam pomóc, bo NATO jest sojuszem obronnym. W innej książce, Pauzie strategicznej, Budzisz lansuje teorię, wedle której Polska potrzebuje powszechnego poboru. Sam problem wydaje się warty dyskusji, ale niepokojący jest ton publicysty. Sugeruje on, że Polska potrzebuje powszechnego poboru, a politycy udają zatroskanych, a tak naprawdę w obawie przed utratą poparcia milczą na temat powszechnego poboru. Takie postawienie sprawy wzbudza wrażenie u odbiorcy, że politykom, nieważne czy z prawicy, czy z centrum, czy lewicy, nie chodzi o dobro państwa, tylko o władzę na parę lat, co obniża zaufanie obywateli do państwa i instytucji. Oto modelowy sposób działania dezinformacji. Moim zdaniem Budzisz, udając obywatela zatroskanego o losy ojczyzny, sam przyznał wielokrotnie, że poszedłby walczyć, faktycznie działa na szkodę państwa polskiego. Nie jest rzeczą oczywistą to, że Polska potrzebuje powszechnego poboru. Nie ma co myśleć analogiami. Państwa bałtyckie znajdują się w zupełnie innej sytuacji, też są o wiele mniejsze. Warto dodać, że przeszkolenie wojskowe wszystkich obywateli nie musi być najlepszą metodą odstraszania Rosji. Prosta sprawa. Jeżeli wszyscy obywatele naszego kraju mieliby poświęcać regularnie sporo czasu na ćwiczenia w koszarach, to w tym czasie nie pracowaliby na rzecz rozwoju gospodarki.
Można powiedzieć, że obecny rząd poszedł inną drogą i realizuje podejście, które w najgorszych koszmarach dociera do Budzisza i Bartosiaka, czyli zacieśnianie współpracy z naszymi sojusznikami, między innymi poprzez dołączenie do Europejskiego Systemu Obrony Powietrznej ESSI. Podsumowując drugi punkt, Marek Budzisz podważa wiarygodność naszych sojuszników, ponadto proponuje działania, które doprowadziłyby do zakwestionowania wiarygodności sojuszniczej naszego kraju. Udaje rzeczowego analityka, zatroskanego o losy ojczyzny, a tak naprawdę tylko sieje ferment, bo ludzie go słuchający odnoszą wrażenie, że nikt nie ma pomysłu na kraj. Budzisz krytykuje poprzedni i obecny rząd, co wzbudza w odbiorcy brak zaufania do instytucji państwowych, a to już jest modelowe działanie rosyjskiej lub chińskiej propagandy. Jeżeli do tego, co powiedziałem, dodamy przytoczone uwagi Tomasza Piątka, to uzyskamy bardzo niepokojące poszlaki prowadzące na wschód. Po trzecie, został nam rodzynek Jacek Bartosiak. Ja już nieraz mówiłem o tym, że jego publicystyka przypomina dezinformację i lobbowanie na rzecz Chin. Zaprezentowane rozważania Tomasza Piątka wrzucają bardzo wiele kamyczków do ogródka prawnika zajmującego się grami komputerowymi. Polecam serdecznie wspomniany artykuł Tomasza Piątka, link zostawię w opisie. Podam też link do wywiadu z autorem, w którym rozwija on problemy omówione w tekście z Newsweeka, a także materiał doktora Piotra Napierały, w którym zwięźle są przybliżone najważniejsze treści ze wspomnianego wywiadu. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pojawiły się pytania o możliwość wsparcia kanału. Jeżeli ktoś chce, to w opisie znajdują się szczegółowe informacje. Można m.in. kupić mi kawę. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie wpłaty. To wiele dla mnie znaczy i również zachęca do dalszej pracy. W tym roku nie planuję założyć Patronite'a, bo nie mam zbyt wiele czasu na działanie tutaj. Przyznam się, że z dwóch powodów czuję się zobowiązany, aby na tym kanale pojawiały się regularnie materiały. Po pierwsze, dość sporo osób subskrybuje ten kanał. Po drugie, wiele osób pisze mi miłe komentarze i widzowie domagają się materiałów. Wiem, że w najbliższym czasie nie będę miał czasu na przygotowywanie rzeczy na kanał, a już czuję się zobowiązany i jestem dziwnym człowiekiem, więc przez ostatnie kilka dni intensywnie pracowałem, przygotowując różne materiały, które będą ukazywały się regularnie, co najmniej jeden tygodniowo, do końca roku. Oczywiście będą również filmy, takie jak dziś, należące do playlisty zatytułowanej Krucjata przeciwko polskiej prawicy. Do zobaczenia.